Witam wszystkich ponownie. Ugotowaliście za dużo makaronu? Może został Wam z rosołu lub spaghetti? Mogą być również kolanka, muszelki, w zasadzie kompletnie dowolny. Zróbcie ten przepis, a zdecydowanie będziecie go częściej za dużo gotować. Zapraszam na mój przepis na pyszną, szybką zapiekankę, idealną na lunch, śniadanie lub do pracy. Składniki wypisałam również pod filmem.
Ja mam makaron, który gotowałam do rosołu. O, coś takiego. Ale nada się w zasadzie każdy. Potrzebujemy jeszcze jakąś wędlinę. Może być w plasterkach, w kawałku. Jak na przykład Wam została jakaś wędlina po weekendzie, możecie ją spokojnie tu wykorzystać. Nawet mogą być to kawałki parówki lub kiełbaski, nawet boczek. Co lubicie, możecie dodać i co akurat macie w lodówce. Ja mam akurat szynkę konserwową w kawałku i taką użyję. Żółty ser. Jednego i drugiego około 20 deko. Musimy zetrzeć na tarce. Jeśli macie wędlinę w plasterkach, po prostu drobniutko ją pokrojcie. Wędlina i ser starty. Możemy zająć się makaronem. Na patelnię wlewamy około 2 łyżek oliwy z oliwek. Na oliwę wciskamy 2 lub 3 ząbki czosnku. Po chwili, jak czosnek zacznie nam pachnieć i zaczyna pomału skwierczeć, to dodajemy makaron. Nie czekajcie za długo, żeby nam się czosnek nie przypalił. Ma tylko zaaromatyzować naszą oliwę. Już pięknie pachnie. Wrzucamy makaron.
Makaron na patelni mieszamy dokładnie, aż cały pokryje się oliwą z czosnkiem. Wtedy wyłączamy.
Makaron sobie odpoczywa, a my w tym czasie do szyneczki i do żółtego sera dodajemy roztrzepane 3 jajka. Dolewamy również około 100 ml śmietanki 30. Doprawiamy odrobinę solą i pieprzem. Mieszamy. Dodajemy makaron. Mieszamy dokładnie.
I gotowe. Przekładamy sobie do naczynia żaroodpornego lub blaszki. Ja sobie wyłożyłam papierem do pieczenia, bo później będzie mi łatwo ją wyjąć i kroić. Makaron wygładzamy i wstawiamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni, u mnie z termoobiegiem. I będziemy piekli, aż się ładnie zapiecze, około 30 minut.
I gotowa. Pachnie pięknie. Możemy ją wyjąć właśnie dzięki papierowi. Nożem podważyć i zdjąć na deseczkę. Bardzo fajnie smakuje posypana świeżym szczypiorkiem. Możecie kroić i zajadać. Jest naprawdę pyszna i na ciepło, i na zimno. Jeśli podobał się Wam mój przepis, próbujcie zrobić taką w domu. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy Wam smakowało. Dajcie łapkę w górę i naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Po więcej pomysłów zapraszam również na moją stronę swojskiejedzonko.com oraz na moje playlisty na YouTubie. Do usłyszenia!